Był to wyrównany mecz, mecz siłowy, ale na szczęście gdzieś tam się udało to wepchnąć i jesteśmy szczęśliwi, że po tych dwóch dosyć pechowych meczach wreszcie wygraliśmy i może się odbijemy i rzeczywiście troszkę powalczymy jednak o ten awans, a nie tylko o utrzymanie, jak nas typują.
No dzisiaj jest dosyć siłowy mecz, tak jak powiedziałeś, no ale macie kim walczyć fizycznie. Powiedz, czy jakieś zmiany kadrowe w stosunku do poprzedniego sezonu?
No, ciężko określić, natomiast na pewno teraz dwóch zawodników nowych doszło, gdzieś tam w miarę rangi tej kolejnej ligi chcemy się, prawda, wzmacniać, żeby jednak ten poziom ciągle szedł w górę, czysto piłkarski i no, w tą stronę myślę jakoś tam dążymy, prawda.
Tak jak powiedziałeś, to jest wasz pierwszy sezon w wyższej lidze. W tamtym sezonie awansowaliście z trzeciego miejsca. Powiedz, jakie cele sobie stawiacie na ten sezon?
Na pewno każdy cel na każdy sezon jest awans, aczkolwiek no, gdzieś tam wiemy, że jest ciężej, jest coraz bardziej siłowo i myślimy raczej w kategoriach z dnia, z meczu na mecz, a nie długoterminowych.
Mówisz, że właśnie jest ciężej. Czy zaskoczył was poziom drugiej ligi?
Myślę, że trochę spodziewaliśmy, ale nie byliśmy jakoś aż tak przygotowani, jak powinniśmy być. Stąd też te dwie przegrane w ostatnich dwóch meczach. Myślę, że troszkę jednak pechowo. Myślę, że mogliśmy się lepiej spisać, troszkę by więcej szczęścia dopisało i byśmy z co najmniej punkt ugrali.